Co to oznacza, przekonali gracze Widzewa podczas tego spotkania. Widzew był dziś zespołem zdecydowanie lepszym od swojego rywala. Stwarzał od początku bardzo groźne sytuacje, a Sławomir Majak przekonywał wszystkich, że do trzech razy sztuka. Najpierw pierwsza niewykorzystana sytuacja, za chwilę zobaczymy drugą niewykorzystaną sytuację przez Sławomira Majaka, ale za trzecim razem temu graczowi wreszcie się udało. Nie mógł skorzystać tylko Franciszek Smuda z siadaczki, ale powrócił do zespołu Czerwiec. Citko obserwowany był przez wysłanników Milanu, współpracował wiele z kolegami. Mecz prowadził włoski arbiter Cesarini. osiem tysięcy widzów, których odstraszyło głównie zimno, porwisty wiatr, bo przed spotkaniem przestało padać. Ci, co nie byli na stadionie, myślę, że mogą żałować, bo nie uczestniczyli w pierwszej wygranej drużyny Widzewa. To druga z niewykorzystanych sytuacji przez Majaka. Niewiele czasu pozostawało do końca pierwszej połowy, konkretnie cztery minuty, kiedy to wreszcie ładną akcję przeprowadzili gracze Widzewa. Rozpoczęło się wszystko od podania do Radosława Michalskiego, ten dośrodkował na pole karne, no i wreszcie Sławomir Majak zdobywa tak upragnioną bramkę. Jak bardzo była upragniona, chyba świadczy o tym radość łódzkiego piłkarza, ale także radość całego zespołu. Strzelali bramki w meczu czy to z Borussią w Dortmundzie, czy też u siebie z Atletico Madryt, ale to były bramki w sytuacji, kiedy przegrywali. Teraz pierwszy raz w historii występów w Champions League bramka dająca prowadzenie. Oczywiście ataki nie słabły, wymarzony początek drugiej połowy i przepiękny strzał Ryszarda Czerwca. Niedawno złamany palec, długa rekonwalescencja, powrócił wreszcie do zespołu, no i powrócił w stylu, który na długo pozostanie w pamięci widzów. Kto wie, czy nie najładniejsza bramka tej czwartej rundy spotkań. Zresztą będą się Państwo mogli przekonać. Zaprezentujemy wszystkie, które strzelono podczas dzisiejszego wieczoru. Widzew nie rezygnował, dopingowany i wspierany przez swoich kibiców. Atakował przez cały czas, słabo zagrał Ilie, wielka gwiazda drużyny Steauy. I teraz popatrzmy. Sytuacja, po której pada bramka, strzela Marek Citko, ale za moment powtórka i widzą Państwo w górze ekranu. Tam jest piłka wrzucona przez kibiców do sędziego włoskiego. Ten nie uznaje bramki, a więc sami winni są widzowie, że Widzew wygrał tylko dwa do zera, a nie trzy do zera.